Witam Was już w ostatnim odcinku podsumowującym moją recenzję Xperia tabletu Z, także zapraszam do oglądania. Zacznijmy od przepięknej obudowy Sony Xperia Z. Z przodu widzimy jedynie czarną powłokę ekranu, logo Sony, przednią kamerę i białe ramki dookoła, które wykonane są z aluminium. Tutaj akurat w wersji białej je widać, w czarnej one zlewają się z ekranem. Dzięki temu, trzymając tablet, mamy uczucie, że trzymamy urządzenie z możliwie najwyższej półki. Nie zabrakło również bardzo stylowego aluminiowego przycisku, który służy nam do uruchamiania urządzenia oraz do wybudzania go. Przyciski regulacji głośności również wykonane są bardzo solidnie. Cieszy również fakt, że pamięć wewnętrzną, która występuje w dwóch wersjach, 16 i 32 GB, możemy rozbudować za pomocą kart microSD do 64 GB dzięki ostatniej aktualizacji do Androida 4.3. Tablet oczywiście posiada moduł 3G i LTE. Dzięki temu możemy włożyć do niego kartę SIM z internetem i korzystać z najszybszego internetu, który jest dostępny w Polsce. Tylna obudowa, chociaż jest wykonana z plastiku, prezentuje się równie elegancko co przód i boki urządzenia. Plastik, który został tutaj użyty, jest odporny na palcowanie, jednak dość łatwo jest go zarysować. Na pochwałę również zasługuje port podczerwieni, który znajduje się na górze tabletu. Służy on głównie do obsługi telewizorów, DVD, kina domowego. Dzięki aplikacji o nazwie Pilot, którą dostajemy od producenta, jest tutaj naprawdę dosyć spora baza wszystkich urządzeń, które jest w stanie obsłużyć nasz tablet. Na ogromną pochwałę zasługują również multimedia. Aplikacje, które dostajemy od Sony, są przede wszystkim przepięknie wykonane i bardzo funkcjonalne. Designerzy Sony to prawdziwi fachowcy, stworzyli pięknie wyglądający tablet, a na dokładkę zaserwowali również wspaniale wyglądające aplikacje. Producent również wpakował nam tu cudownie grające głośniki stereo. Są to jedne z najlepszych głośników, jakie słyszałem w tablecie, a jak grają? <laughs> No sami posłuchajcie. Ogromne wrażenie robi wyświetlacz o przekątnej 10,1 cala z rozdzielczością Full HD, która zapewnia nam świetną jakość obrazu z zagęszczeniem pikseli 224 ppi, co jest wystarczające. Nasycenie kolorów stoi również na wysokim poziomie. Wszystko zawdzięczamy wsparciu technologii OptiContrast oraz Mobile Brave Engine 2. Potężny procesor Snapdragon S4 Pro z czterema rdzeniami Krait 300 z taktowaniem po 1,5 GHz oraz 2 GB pamięci RAM pozwalają na płynną rozgrywkę nawet w najnowsze gry, a grafika, którą potrafi wygenerować tablet na swoim ogromnym wyświetlaczu, jest po prostu przepiękna.
Urządzenie obsługuje większość popularnych formatów wideo, również z napisami. Tablet Z nie ma żadnych problemów z płynnym odtwarzaniem filmów Full HD, a oglądanie ich dzięki tak dużemu ekranowi i świetnym głośnikom to po prostu bajka. Co do głośników, posłuchajcie, jak to cudownie brzmi w filmie.
Take care of it, Jed. No, you will not. You will have your boys sweep every room in this place, and you will come with me as planned.
Tablet od Sony zdobywa kolejne punkty dzięki świetnym możliwościom personalizacji, licznymi widgetami oraz stylami, które również możemy pobrać z internetu. Małe aplikacje, które dołącza producent, znajdują na tak dużym ekranie wiele praktycznych zastosowań i mogą nam wielokrotnie ułatwić pracę na tablecie. Bateria, która mieści się w urządzeniu, to litowo-polimerowy akumulator o bardzo dużej pojemności 6000 mAh. Starcza to spokojnie na cały dzień intensywnego używania tabletu, pomimo wielkiego ekranu, który jest naprawdę prądożerny. Oczywiście Sony nie zapomniał udostępnić funkcji, które pomagają zaoszczędzić baterię, wraz z trybem Stamina, który wyłącza zbędne aplikacje i moduły po zablokowaniu urządzenia. Starczy już tego wychwalania, każde urządzenie posiada swoje minusy, nie zabrakło ich niestety w tablecie Z. Największy z nich jest aparat, który jak na 8-megapikselową matrycę wykonuje bardzo słabe zdjęcia i w miarę dobre filmy w rozdzielczości Full HD. Bardzo dziwnie została zaprojektowana zaślepka portu micro USB, pod którą znajduje się port służący również do ładowania baterii. Kabel USB nie do końca mieści się w porcie, bo blokuje go sama zaślepka. Umiejscowienie diody powiadomień moim zdaniem jest po prostu złe, gdyż rzadko kiedy patrzymy na bok urządzenia. Dużo lepiej by to funkcjonowało, gdyby była po prostu gdzieś nad ekranem z przodu urządzenia. Minus, i to bardzo duży, jest również bardzo długi czas ładowania urządzenia. Samo ładowanie od 0 do 100% zajmuje około 4 do 5 godzin. Naprawdę jest to bardzo długo. Okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o Xperia Tablet Z. Urządzeniu mogę z czystym sumieniem wystawić ocenę 8 na 10. Polecam je każdemu, kto szuka bardzo dobrego 10-calowego tabletu. Niestety, wiem, że miałem zrobić 7 odcinków, jednak skróciłem to do 6, bo ten przedostatni wydawał mi się kompletnie zbędny. Także tyle z mojej strony, trzymajcie się, hej!